Rozmowa o dziewiątej.
Dzień dobry, Marta Czechowska. Gościem rozmowy o dziewiątej jest dzisiaj Rafał Adamczak, prezes Komunalnego Towarzystwa Budownictwa Społecznego w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Od dwudziestego drugiego lutego pełni pan nową funkcję. Wcześniej był pan prezesem Agencji Rozwoju Regionalnego w Zielonej Górze. Proszę się przedstawić mieszkańcom.
Tak, od tygodnia pełnię funkcję prezesa K T B S-u Zielonogórskich. Pan prezydent Marcin Pabierowski zaufał mojej osobie i powierzył tą funkcję, za co serdecznie dziękuję. Będziemy spełniać misję na rzecz Zielonej Góry, rozwoju miasta. A ja, tak jak pani wspomniała wcześniej, pełniłem funkcję prezesa Agencji Rozwoju Regionalnego w Zielonej Górze, agencji, która wspierała przedsiębiorczość na terenie województwa lubuskiego. W agencji byłem trzy i pół roku. Wcześniej pracowałem w korporacji, także mój dorobek menadżerski to około trzydziestu lat pracy zawodowej.
Który wykorzysta pan teraz w pracy na rzecz K T B S-u i Budownictwa Społecznego w Zielonej Górze. Przedstawił pan koncepcję, o czym mówiliśmy już na falach Radia Zielona Góra. Na czym ta koncepcja w szczegółach ma polegać?
Przede wszystkim będziemy rozwijać w Zielonej Górze budownictwo społeczne w sposób nowoczesny, ekologiczny i przyjazny dla otoczenia. Naszym celem będzie stworzenie takiej możliwie najlepszej przestrzeni do życia. Chcemy stworzyć osiedla, na których będzie dużo miejsca i do integracji społecznej, tak aby ludzie, którzy tam mieszkają, integrowali się, ale chcemy też wprowadzić system budownictwa nowoczesny, w nowoczesnym tego słowa znaczeniu, że będziemy rozwijać przede wszystkim i wykorzystywać tak zwane zielone źródła energii, które będą nam też obniżały koszty funkcjonowania samych K T B S-ów, budynków, tak aby przekładało się to też na opłaty, które ponoszą mieszkańcy. Będziemy chcieli stworzyć system zielonej energii i wykorzystywanie ich również do tego celu, aby mieszkańcy po prostu czuli się swobodnie na osiedlach, bezpiecznie.
Czyli dobrze zaprojektowane, nowoczesne osiedla, ale czy zwiększy się liczba tanich mieszkań na wynajem w Zielonej Górze?
Tak. Jestem przekonany, że tak. W tej chwili ruszył Tak jakby program, czy zwiększenie programu przez Ministerstwo Rozwoju Funduszu Dopłat. Tam kwota bodajże dwóch milion, miliardów złotych została przeznaczona na ten cel, czyli na...
Z miliarda do dwóch zwiększona pula.
Tak, tak, tak. Ale z tego co wiemy, będzie prawdopodobnie ta pula jeszcze bardziej rozszerzona. Także będzie możliwość pozyskiwania środków. Również Bank Gospodarstwa Krajowego proponuje niskoprocentowane kredyty, z których będziemy chcieli korzystać i po które będziemy sięgać.
Wracając do tego funduszu dopłat, z tego co wiadomo i co uchwalił Sejm, zwiększy się też pula finansowania.
Tak, wzrośnie ona o dziesięć procent, z trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu procent, także jest to bardzo korzystne dla nas, a przede wszystkim przełoży się to też na końcowe opłaty dla mieszkańców, które muszą, tak, prędzej czy później ponosić w związku z użytkowaniem danych budynków.
Co to oznacza dla zielonogórskiego K T B S u? Czy wnioski są już przygotowywane?
Tak, jesteśmy w trakcie realizacji opracowywania koncepcji. Rozmawiam z prezydentem, z wiceprezydentami odnośnie nowych miejsc pod inwestycje, czyli pozyskania nowych gruntów, ale w tej chwili też przygotowujemy plany pod inwestycje na ulicy Szlacheckiej. Tam chcemy zaprojektować i chcielibyśmy wybudować około dwustu mieszkań w systemie K T B S-owskim oraz przy ulicy Stajennej, to jest Raculka, tam powstaje koncepcja budowy domków dwurodzinnych w, budo-, w zabudowie bliźniaczej.
Czyli nowa forma budownictwa społecznego?
Tak, tak, tak. Troszeczkę, troszeczkę inaczej. Chcemy, tak jak mówiłem wcześniej, też żyć w zgodzie z naturą, z sąsiadami. Raculka jest akurat zabudową niską, zabudową jednorodzinną i chcemy się wkomponować w ten teren, tak aby też nie przeszkadzały wysokie bloki mieszkańcom.
Jakie będą warunki zamieszkania w takich domkach?
Znaczy warunki w sensie finansowe, tak?
Nie, myślę sobie o mieszkańcu, który będzie chciał skorzystać z tej oferty.
No, przede wszystkim no, musimy cały czas się posługujemy formą T B S-owską, czyli musi być to osoba, która nie ma prawa własności na terenie miasta Zielonej Góry i mu, tak, i musi spełniać, i musi spełniać Wymogi finansowe w zależności od tego, o jaką wielkość mieszkania się stara.
Tak, to jest główny warunek.
To wszystko można znaleźć na naszych stronach internetowych, jest bardzo przejrzysto opisane, można pozyskać też i pobrać dokumenty związane z przynależnością do K T B S-ów.
Kiedy te dwie nowe inwestycje mogłyby ruszyć, jeśli chodzi o budowę?
Wiemy, że proces budowy jest długotrwały. Chcemy to maksymalnie skrócić, jak tylko to będzie możliwe. Jeżeli w tym roku zrealizujemy plany, które mamy w tej chwili w opracowaniu, także kwestia, myślę, że dwóch lat jest realna na to, aby klucze do mieszkań nowi właściciele otrzymali.
Wróćmy jeszcze do innych punktów koncepcji, o których mówił pan na antenie Radia Zielona Góra. Ja mam tutaj na myśli większą dostępność mieszkań dla młodych osób między innymi.
Tak, chcemy wprowadzić program Absolwent. W tej chwili całe Lubuskie boryka się z, z odpływem młodych ludzi do ościennych województw, do dużych miast. W pewnym okresie zostały wprowadzone stypendia dla studentów, między innymi studentów medycyny, które, które miały na celu zatrzymanie tych młodych ludzi w naszych miastach, w tym Zielonej Górze. Chcemy iść tutaj tak jakby za ciosem i połączyć to z programem Absolwent. Byłby to program kierowany dla absolwentów szkół wyższych. Prawdopodobnie do trzydziestego piątego roku życia. To wszystko tutaj jest jeszcze w kwestii ustalania. Taki absolwent, który ukończyłby naszą uczelnię, mógłby się starać o mieszkanie w T B S-ach na zasadach ogólnych oczywiście, z tym, że były to, byłyby to mieszkania rotacyjne. Ja tutaj zaproponowałem taką rotację dziesięcioletnią, czyli ten okres na zadomowienie się i usamodzielnienie się tego absolwenta, czyli podniesienie już wyższej stopy życiowej i przejście po pewnym okresie na własne mieszkanie. Także te mieszkania byłyby w opcji rotacyjnej.
Takim przystankiem do samodzielnego i własnego mieszkania, ale po drugiej stronie stoi grupa seniorska i tu również swoje plany w tę stronę kieruje K T B S.
Tak, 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 tak. Tak, jest, jest propozycja stworzenia takiego kompleksu środowiskowego domu emeryta, czyli program kierowany do osób, które przeszły w stan spoczynku, że tak powiem, po pracy zawodowej, stali się emerytami i mogliby w takim kompleksie zamieszkać, prowadzić życie też również towarzyskie, tak. Chcielibyśmy też przy tym kompleksie stworzyć przychodnię z rehabilitacją, tak aby to spełniało pełne wymogi, warunki dla osób właśnie starszych.
Czy tu również warunkiem będzie brak własności lokalu?
Tak, będzie to też w formie T B S-owskiej i nad tą całą koncepcją będziemy jeszcze pracować, opracowywać regulaminy, także będziemy po prostu starać się tak ułatwić i zrealizować ten program, aby byli usatysfakcjonowani, że tak powiem, zarówno emeryci, jak i strona druga, czyli T B S.
Czy już wiadomo, ile takich mieszkań mogłoby powstać w tej formule?
Niestety tutaj jeszcze, jeszcze to jest najbardziej taka pracochłonna i wyczerpująca praca, aby zaplanować ten środowiskowy dom emeryta, także w tej chwili jeszcze trudno mi powiedzieć.
To na koniec już naszej rozmowy, bo czas się kończy. Powiedzmy, jaka jest w tej chwili kolejka do mieszkań K T B S-ów?
W tej chwili mamy około osiemdziesięciu wniosków, z tym, że otworzy, nabór był zamknięty, otworzyliśmy nowy nabór. W tej chwili jeszcze dodam, że kończymy inwestycje na Anny Jagiellonki. W kwietniu chcemy przekazać pierwsze klucze sto dwanaście mieszkań, czyli stu dwunastu najemców otrzyma klucze do kawalerek i pokojów <clears throat> dwu, i, i mieszkań dwupokojowych.
Dziękuję za rozmowę. Rafał Adamczak, prezes Komunalnego Towarzystwa Budownictwa Społecznego w Zielonej Górze, był gościem Radia Zielona Góra.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do
Rozmowa o